Widzowie, to kolejny odcinek z Ghost of Tsushima. Ostatnio tutaj skończyliśmy i po naszej retrospekcji zawiał dziwny wiatr i mamy za nim podążać. Możliwe, że to będzie w jakiś sposób ten ojciec? No, nie wiem. Jeśli chodzi o dźwięk, powinno mnie lepiej
No już!
Juna?
Dalej!
Juna!
słychać, ponieważ już mi tak katar mi nie przeszedł i tam nie mam już zatkanego nosa.
Jin! Co się stało?
Znalazłem pana Shimurę. Mogłem go ocalić. Ale Han też tam był. Zawiodłem wuja.
Przynajmniej nadal żyjesz.
Przysiągłem chronić wyspę za wszelką cenę. A teraz Mongołowie odebrali nam dom. Zabili samurajów.
Zapomniałeś, jak to jest walczyć z kimś silniejszym. Czuć się słabym. Czasem, kiedy patrzysz śmierci prosto w oczy, musisz zrobić wszystko, żeby przetrwać.
Han spodziewa się wielkiej wojny z samurajami. Odgadnie każdy nasz ruch. Chyba że jakoś go zaskoczymy. Ocalimy pana Shimurę i odzyskamy dom.
Pomogę ci.
Jeźdźcy! Psy bojowe Hana!
Za dużo ich! Tutaj! W trawę!
Czy naprawdę to jest ta typowa mechanika gier? No rzeczywiście, mnie tak bardzo nie widać, no. Aha. A to nie miały być psy bojowe? Czy coś takiego?
Muszą cię szukać.
Nie wiem. Juna. Czemu cały czas obok niej jest ta ikonka taka?
Dranie wystraszyli konie.
To konie samurajów. Nauczono je wracać do pana.
O!
<laughs> Niezła sztuczka. Mongołowie pewnie cię szukają.
Rozdzielmy się. Odciągnę ich uwagę, a ty uciekniesz.
Nie opuszczę cię, dopóki nie uratujemy mojego brata.
Na razie potrzebuję więcej wsparcia. Wprawionych wojowników. Jak Sensei Ishikawa, pani Masako Adachi. Mogą pomóc.
Mój brat również by mógł. Kiedy go uratujemy, najlepszy kowal na wyspie będzie do twoich usług. Stworzy narzędzia, które pomogą ci uratować wuja.
Coś, co pozwoli wspiąć się na mury?
Powiedz życzenie, a Taka je spełni.
Gdzie go trzymają?
Złapali go pod Keci.
Jedź tam i rozejrzyj się. Wkrótce dołączę.
Taka nie wytrzyma długo w mongolskiej klatce.
Juno, ocalimy twego brata.
I twego wuja.
Ale ładnie.
Szybciej!
Gdzie niektórzy są za kwiatki? Są ciekawe. No to ich zabijemy. Co jest?
Pokaż, na co cię stać!
Oj, pięknie. Oni się przewrócili aż.
No i pięknie, patrzcie, jak walczę. Wcale go nie ma, no ani... A tutaj był jeszcze jeden, co nie? No był tu jeszcze jeden, gdzie on jest? Aha. Ogólnie chciałbym robić z tej gry live'y. Z jakichś tam misji pobocznych i takie rzeczy. Na Twitchu. Będzie link w opisie. Serdecznie zapraszam. Bo zamierzam tam zacząć streamować, bo tak to wiecie. Mapa i dziennik. Wyspa Tsushima. Czemu to tak jest napisane? To powinno być C, S, U, no nie. Wiecie, o co mi chodzi. To jest odpowiedź. Okej. O, to fajne. A o co chodzi z tym? Nie, czekaj. O co z nim chodzi? Fajnie. Ale o co z nim chodzi? To możemy w sumie teraz go tam zapytać, bo też nie chcę tak z historią cisnąć. Zrobimy sobie taki mały gameplay, taki, wiecie, taki spokojny. Nie na 100%, ale wiecie, o co mi chodzi. No, a takie większość tych pobocznych misji to na live będziemy robić. Gdzie tu jest wyjście? No chyba, że tamtą wyjście może. No w sumie brzmi sensownie, okej. Więc idziemy do tego gościa. No. Ogólnie to, jak to nagrywam, to wleci w środę. To gdzie jest mój koń? O, tam jest. To ten. To wtedy... To za tydzień jest nowy sezon w Fortnite. I tak ogólnie, co o tym sądzicie? Jak wam się podobał ten sezon? Jak będzie event, na pewno będzie live. Wydaje mi się, że raczej na YouTubie. No raczej na YouTubie.
Szybciej, Sora!
Nie, ja idę w tą stronę w ogóle. Nie mam tego to jakby... A, ten wiatr! Tak, tak, ten wiatr mnie prowadzi. Ty, to ma sens. Jakiś. Mogę tędy. Ja nie chcę tamtędy.
No więc jak będzie jakiś event, to na pewno będzie z tego live, na pewno mogę wam to obiecać. Z kamerką, jak nie będzie live'a. Jak nie będzie live'a, to będzie odcinek. Czyli tam. Tak. Rozumiem, że tą łódką. Albo nie? Tam są jacyś typiarze. Okej, to ja zrobię cięcie. Widzimy się po cięciu, jak się tam już dotrę. Okej. Teoretycznie już jesteśmy. Tu jest ogólnie terytorium Mongołów. Ogólnie to
Tu jestem!
uwolniłem takie dojo. I tam jeszcze natrafiłem na jakichś bandytów czy coś tam. Oprócz tego to w sumie nic się takiego ciekawego nie działo. Hejka! O! Stąd mnie. Nadal nigdy nie zrozumiem, jak po takim ciosie można przeżyć coś takiego. Uznajmy, że to na potrzeby mnie. Au, zapomniałem. A to jest przywódca ogólnie, co nie? Bo już zabiłem dwóch przywódców. Może będziesz trzeci. Cieszysz się z tego powodu. Nie, to raczej nie jest przywódca.
Очиж барь.
Ale tu jest jaskinia. Czemu mnie rzuca kamykami? O, właśnie o tym mówiłem. Bo tam zabiłem jakiegoś tam przywódcę. Postawa wody. Łamacz tarcz. 3 razy trójkąt. Aha. Okej. Ciekawe to jest bardzo. Podniesiono poziom legendy. Takimi jesteśmy legendami.
Ciekawe. I tutaj zmieniam postawę. Jaka to jest postawa? Nie wiem. A. Postawa kamienia, postawa wody. Ciekawe. Okej, chodźmy do tego, jak on ma. Sensei Ishikawa. No i tak sobie będziemy powoli przechodzić. Bo gierka się wydaje naprawdę fajna, naprawdę jesteśmy na takim, no, początku. Aktualnie. Hiyoshi. Jak ja mam tam zejść? Co? Znaczy, no widzę, że jest sobie Hiyoshi, ale nie wiem, jak tam zejść. A to my tutaj nie umarli? Nie, myślałam, że tutaj nas rzucono do wody. Nie mam pojęcia. To tutaj. Ta, tutaj.
Hiyoshi. Może ktoś w gospodzie będzie wiedział, gdzie jest Sensei Ishikawa.
Tutaj coś mi pokazuje. No to wejdźmy. Jednocześnie jeszcze nie chcę robić fabuły. A jednocześnie też nie chcę.
Nic nie może się równać z dobrym łukiem.
Dobry łuk. Właśnie, łuk mi jest potrzebny.
Nie masz łuku?
Straciłem go na plaży w Komodzie.
Niestety nie mam żadnego. Chociaż, jeśli Sensei Ishikawa żyje, podobno ma sporą kolekcję broni. Przynieś mi łuk, a zadbam o to, by był w jak najlepszym stanie.
Do zobaczenia.
Czyli on żyje.
Twój łuk wzbudzi strach
Okej.
Obrabiam metal, drewno i tkaniny.
Okej, nie wiem, gdzie on jest. Ten wiatr. O, właśnie kwiaty. I właśnie napotkałem handlarza. Powiedział, że jak dam mu kwiaty, to on mi tam będzie pomagał. Właśnie taki handlarz. Gdzie on może być? Tutaj. Jakim cudem? Jakim cudem oni mieszkają w tej samej wiosce jakoś?
Samuraj! Przy życiu?
Szukam senseja Ishikawy.
Myślałem, że zginął w Komodzie.
Nie. Gdzie jest jego dojo?
Trzeba iść przez las. Zaprowadzę cię, panie.
Kolejny samuraj? Żywy? Więc pan Jinroku nie jest jedyny.
Nie znam go.
Jest w Kasine, panie. Na pewno chętnie się spotka.
Z chęcią go poznam.
A więc sensei nie walczył w Komodzie?
Nie.
Dzień przed najazdem kupował zapasy w mieście. Nie odezwał się słowem, ale zawsze był małomówny.
W ogóle ma chyba dwa miecze, co nie? Ta, ma dwa miecze. Czemu? Może jak Wiedźmin? O! Ciekawe, ciekawe. O nie, teraz chodzę grając.
Panie, czy historie o senseju są prawdziwe?
To znaczy?
Podobno zatopił piracki statek jedną strzałą.
Nie statek, ale zabił kapitana, stojąc na brzegu. Rozgromił całą flotę.
Nie chciałbym mieć z nim na pieńku.
Zasługujesz na śmierć?
Mam nadzieję, że nie.
Więc możesz czuć się bezpieczny.
Ciekawe, jakim cudem my przegraliśmy, skoro on właśnie tyle ludzi zabił.
Dojo senseja jest na tym klifie.
No okej. No, przecież tu jest, no.
Dziękuję. Dalej sobie poradzę.
No wow. Jeju.
I jeszcze jedno, panie. Dlaczego sensei zrezygnował z pozycji mistrza łucznictwa u klanu Nagao?
Nikt nie wie.
Dziwne, że zamienił służbę u wielkiego pana na to.
Spoko, spoko. Czyli ten wiatr to jest taki mój przewodnik. No okej. Nie wiem. Czy to jest jakiś samuraj, który nam ma pomóc? Bo główna historia to jest ta typiara.
Dojo Senseia Ishikawy.
Dodzie w ogóle. Kto to tłumaczył?
Ślady walki. Rozejrzę się. Ktoś został zraniony. Wyjął strzałę. Krwawe ślady. Ofiary czy napastnika?
Zależy, kto był ofiarą tej sytuacji.
Zaschnięta krew. Minęło sporo czasu. Może sensei jest w domu.
No nie wiem. A gdzie jest jego dom? Skoro to jest dojo?
Skromny dom jak na samuraja.
No zgaduję, że to była chyba najlepsza praca.
Ani kroku.
Sensei Ishikawa?
Syn pana Sakaja. Przeżyłeś komodę.
Przydałby się pański łuk.
Byłem w drodze, gdy napadli mnie bandyci.
Spodziewa się pan, że wrócą?
<laughs> Samuraj nie pozwala się zaskakiwać. Szkoda, że pan Shimura zginął. To był prawy człowiek.
On żyje. Porwali go Mongołowie.
Jest nadzieja.
Dlatego tu jestem. Uratujmy go.
Nie mogę. Szukam uczennicy. Zdolnej łuczniczki.
Pomogę panu. A potem we trójkę uwolnimy pana Shimurę.
Postaraj się nadążać.
Kim? W sumie teraz mamy podwójną historię. Chyba że możemy tak jakby wybrać, że albo idziemy z nią i z nią.
Kto jeszcze przetrwał komodę?
Tam robimy historię.
Nie wiadomo.
Ktoś jeszcze jest w stanie walczyć?
Albo z nim.
Poza nami? Nie wiem.
Lepiej szybko się dowiedz. Sami nie uwolnimy twego wuja.
Pomogę znaleźć pana uczennicę.
Sam mogę odszukać Tomoe.
Tomoe?
To ma?
Tomoe... Z którego klanu?
Z żadnego. To chłopka. Ale strzela lepiej niż najlepszy samuraj. <laughs> Nawet ty, Sakai.
W ogóle postawa wody. Brzmi od razu tak samurajsko.
Ostatni raz widziałem mistrza 10 lat temu.
Chciałeś, żebym cię uczył.
Pamięta pan?
Zwykłem pamiętać tych, których odrzucam.
Zamiast mnie na nauki przyjął pan Tomoe.
Byłeś niezły. Tomoe miała talent.
To oni.
Zabij.
Okej.
Walczą jak pijane tanuki.
W Komodzie walczyli dzielnie.
Co to zielonka?
Nawet tanuki zaskoczą śpiącego tygrysa. Widać tu ślady Tomoe. Chodź!
Jak on rozpoznał ślady? Tu ma.
Mongołowie zajęli fort Nakayama. Patrol przybył stamtąd.
To niedaleko źródeł.
Miasto upadnie jako następne.
Nie wiem.
Coś się tu wydarzyło.
Zasadzka. Rozejrzyj się.
Zgaduję, że to on jest ten.
Ryż i proso. Nietknięte.
Zaatakowali znikąd.
Krew, ale niedużo.
Nikt nie zginął.
Japoński kołczan.
Podarunek dla najlepszej uczennicy. Mam złe przeczucia.
Tomoe nie zostawiłaby kołczanu.
Chyba że ją ścigano.
Lub schwytano.
W jakim celu?
Przesłuchania, tortur. Albo...
To samo mogło spotkać pana Shimurę.
Strach jest bronią, Sakai. Nie pozwól, by to wykorzystano.
Ta uczennica. Gdzie może być?
W forcie Nakayama. Fort jest niedaleko.
No, ogólnie to my tyle sobie skończymy, bo już tak trochę za daleko poszliśmy. Bo już długo ten odcinek trwa. Więc ja się z wami serdecznie żegnam i narka.